Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dlaczego mamy manię wielkości? Chcemy być kimś, liczyć się w oczach innych, być doceniani, zauważani. Dlaczego chcemy być idealni, perfekcyjni w powołaniu, w pracy zawodowej, nawet w relacji do Boga? Nie ma nic złego w dobrym wypełnianiu swoich obowiązków, w rozwijaniu talentów, pod warunkiem, że motywacją nie jest próżna chwała. My mamy manię wielkości, a Jezus manię małości. Małe jest dziecko, które stawia przed uczniami. Mali są ci, którymi inni często pogardzają, a aniołowie ich wpatrują się w oblicze Ojca. I wreszcie mała jest zbłąkana owca. Dlaczego Jezus wskazuje na małych? Mały wie, że jest mały i pozwala się wziąć w ramiona wielkiemu Bogu. Wielkich natomiast trudno nosić na rękach.